Jesteśmy w Lublinie, a pod naszymi stópkami piękny przykład ludzkiego geniuszu. Połączenie dwa w jednym. Szerokie schody, a do tego, wykorzystując okazję, specjalny podjazd. Czy to na wózek, czy to na rower. Z pewnością wiele osób z tego udogodnienia może skorzystać. Pytanie, dokąd owe schody prowadzą? Ano, prowadzą do kolejnych schodów, na których już podjazdu dla rowerów, wózków nimo.
Kamil, jedna rzecz. Jak długo trzeba myśleć, żeby wymyślić coś takiego? No przecież to jest z jednej strony głupie, a z drugiej strony no, no, jeszcze głupsze.
No jeszcze głupsze. Powiem ci tak, odpowiedzi są dwie. Albo bardzo długo należy myśleć.
Tak.
Tak, to jest ta opcja mniej prawdopodobna.
Albo
Bardziej prawdopodobna wcale nie myśleć.
no, wcale to było na, to jest słowo klucz, ponieważ wydaje mi się, że gdyby te schody były stare do samego końca, tego by nie było, to ludzie korzystaliby o, z tej ścieżki rowerowej, jeżeli chodzi o wózki, co zresztą czynią, bo co innego mają zrobić. A te schody, ja myślę, że na nich siedzi konserwator zabytków, dlatego się nie dało pociągnąć dalej. Dosłownie siedzi. Przychodzi, siada i wspomina dobre czasy.
No to skoro tu się nie dało, to po co było robić to?
No nie wiem. Proszę. Wracamy.